Witajcie serdecznie. Kasia Kwiatkowska z tej strony i dzisiaj, słuchajcie, wyjątkowo wskakuję do Was w sobotę. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, wczoraj w nocy sobie bardzo ważną rzecz uświadomiłam. Była pełnia. <laughs> Więc właśnie przyszły mi do głowy właśnie te informacje i to tak mocarnie, że stwierdziłam, że to jest bardzo ważne, żeby Wam to powiedzieć. Bardzo ważne i że wiele osób po prostu o tym nie ma właśnie pojęcia. Nie ma pojęcia. I moi kochani, właśnie dzisiaj przychodzę do Was z tematem, dlaczego to jest ważne w momencie, kiedy zaczynamy przygodę, naszą drogę do zdrowia z naturalnymi produktami, dlaczego to jest ważne, żeby mieć przewodnika, czyli takiego kogoś, kto Wam pokaże, co robić, jak to po kolei prawidłowo robić i dlaczego to jest takie właśnie ważne. Moi kochani, przede wszystkim powiem Wam o skoncentrowanych produktach, które ja właśnie stosuję na co dzień u mnie i u naszej rodziny. To są produkty właśnie Coral Club z zakresu filozofii zdrowia i to są olejki eteryczne doTERRY. I moi kochani, jak sobie tak pomyślałam o tym wszystkim, dlaczego właśnie te firmy tak działają, że właśnie działają na zasadzie polecenia. Dlatego, że te produkty są potwornie, potężnie mocne i trzeba wiedzieć, jak dany produkt, jak dany krok zastosować, żeby to było efektywne i przede wszystkim bezpieczne. I tak sobie, słuchajcie, siadłam nad tym i no właśnie, przypomniały mi się konkretne rzeczy. Przypomniały mi się olejki właśnie eteryczne, między innymi właśnie olejek z kadzidłowca Franki i historia, gdzie znaleźli właśnie taki naturalny olejek w grobie faraona, który już tam kilka tysięcy ładnych lat leżał. I słuchajcie, on po poddaniu badaniu okazało się, że zachował swoje właściwości w pełni, pomimo tego, że taki okres czasu upłynął. Druga rzecz, która do mnie przyszła, to właśnie historia Japończyków z wyspy Okinawa, z której pochodzi koralowiec. I tam, słuchajcie, właśnie zastanawiano się, dlaczego tam ludzie dożywają setki i więcej. I też właśnie odnaleźli ten sekret, dlaczego tak się dzieje, że tam właśnie ludzie tak długo żyją. No i po właśnie wnikliwej analizie tych wszystkich rzeczy właśnie powstał ogrom wiedzy i zastosowań właśnie natury w drodze do zdrowia i właśnie takich, wydawałoby się, niuansów, a okazuje się, że bardzo ważnych rzeczy, które trzeba wiedzieć, żeby ten nasz organizm był w dobrej kondycji. No i moi kochani, Właśnie, a propos wody. Wiemy, że wodę trzeba pić, ale mało kto wie, jak ją trzeba pić, co to jest woda żywa, co to jest woda martwa, co to znaczy minerały w wodzie i co to znaczy właściwość wody taka, że woda Wam się wchłania do komórki, a nie zostaje w przestrzeni międzykomórkowej. Kolejna rzecz, na przykład właśnie macie taki olejek, nie? Na przykład lemona i tak mi przyszło do głowy, że właśnie mało kto wie, jak ogromne, szerokie spektrum działania ma każdy z olejków. Jak często ta wiedza się kończy na tym, że olejek możemy powąchać albo dać do pępka i to, <laughs> uwaga, o czym też powiem zaraz, i na tym się wiedza kończy. Natomiast nie mamy zielonego pojęcia, co to jest olejek zwykły, a olejek terapeutyczny albo olejek robiony chemicznie, jaka jest różnica w działaniu. I słuchajcie, jeżeli korzystamy z zakupów na internecie, czyli gdzieś tam wchodzimy sobie na jakąś stronę internetową, zamawiamy sobie nie wiadomo skąd <clears throat> ten olejek. No i wyobraźcie sobie, przychodzi Wam taka paczuszka, którą otwieracie i tam macie na przykład, ja Wam to pokażę, saszetki z jakimś proszkiem, który tak do końca nie wiecie, co z nią zrobić, nie? Do czego ją użyć. Czyli jeżeli nie mamy tej wiedzy, co robimy? Wrzucamy po prostu do szuflady i nie mając świadomości tego, jaką moc macie w domu. To samo jest z olejkami. Przychodzi Wam taka buteleczka. No i co? Czy Wy wiecie, jak ją użyć? Co z nią zrobić? Jak ją użyć bezpiecznie? Ile rzeczy ona może zaopiekować? No i słuchajcie, na przykład taki lemon można wykorzystać w przypadku infekcji. Taki lemon dodany do wody, ale też nie każdy do wody ją może dawać. <laughs> To trzeba wiedzieć. A taki lemon dodany do wody w odpowiedni sposób potrafi ściągać toksyny, potrafi podnosić poziom energii, potrafi świetnie działać na skórę i też trzeba wiedzieć, kiedy właśnie na skórę można nałożyć, kiedy nie można, a w jakim rozcieńczeniu. Czy właśnie taki lemon Wam potrafi wyregulować też właśnie trawienie, wspomóc właśnie układ trawienny między innymi, wspomóc przy problemach na przykład z żyłami, ale też trzeba wiedzieć, jak to zrobić i jak go zastosować i co właśnie trzeba uczynić. No i moi kochani, ostatnio właśnie do mnie trafiają informacje od Was, że stosowaliście gdzieś tam jakieś naturalne produkty i zrobiliście sobie kuku, czyli <laughs> więcej szkody niż pożytku. Dlaczego? Dlatego, że to się właśnie wiąże z wiedzą. I na przykład, <clears throat> jeżeli mamy olejek terapeutyczny, Olejek eteryczny to jest substancja lotna zapachowa danej rośliny. Więc, moi kochani, zapach ma to do siebie, że on się ulatnia. Więc jeżeli mamy taką buteleczkę olejku i go nie dokręcimy, ten olejek Wam po prostu odparuje. On w zamknięciu, w odpowiednim przechowywaniu może przetrwać, <clears throat> tak jak właśnie olejki znajdywane w grobowcach faraonów kilka tysięcy lat, nienaruszone, ale w momencie, kiedy nie dokręcicie butelki, <clears throat> po prostu on Wam odparuje. I to jest na przykład jedna rzecz. Druga rzecz, no to właśnie to, że jest część olejków, które nadają się do spożycia, a jest część olejków, które zupełnie się do tego nie nadają i je się stosuje w sposób zewnętrzny. I tych sposobów zewnętrznych też jest kilka. <clears throat> I teraz, jeżeli macie świadomość, że olejek się tylko wącha <laughs> albo daje do pępka i ta wiedza się kończy, to jest bardzo niewielkie spektrum działania danego olejku. I teraz tak na przykład jednym z olejków, które się stosuje zewnętrznie, jest cyprys, który świetnie w ogóle działa na przepływy w całym ciele, na limfę, na układ krwionośny, na właśnie blizny, zastoje i tak dalej, i tak dalej, ale on jest stosowany zewnętrznie. W momencie, kiedy byście się nażarli tego olejku, to może gdzieś po prostu przytruć. <laughs> Natomiast <clears throat> jest część olejków, które możecie stosować wewnętrznie i to są na przykład cytrusy, tak jak dzika pomarańcza czy lemon. Ale właśnie też cytrusy trzeba właśnie w odpowiedni sposób spożywać i na przykład jakbyście sobie cytrusa nałożyli w słoneczny dzień na skórę, to też może Was fotouczulić, może Was po prostu wysypać. Kolejna rzecz, jest część olejków, które są dość łagodne, mimo tego, że są czyste i terapeutyczne, bo o takich mówię, ale jest część olejków, które są tak zwane olejki, tak zwanymi olejkami gorącymi i to jest na przykład goździk, czy to jest cynamon. I teraz macie takie dwa olejki. Wiecie, że olejek można wąchać, można nim smarować, na przykład tyle, nie? No i sobie włożycie taki olejek do pępka, albo w przypadku, gdy jest jakaś na przykład infekcja intymna, nałożycie sobie na te miejsce, albo dacie sobie oregano na język. Nie polecam, bo to są olejki gorące, nimi się można poparzyć. To samo jakbyście wpakowali taki olejek w okolice oczu. I tu na przykład <clears throat> takim dość mocnym olejkiem jest mięta pieprzowa, którą jakbyście sobie po prostu zatarli oko, ono będzie bardzo, bardzo piekło. Więc trzeba wiedzieć na przykład, jeżeli stosujemy u dzieci, jak to zrobić bezpiecznie. Trzeba wiedzieć, że na przykład są olejki, które możecie dać bezpiecznie na przykład rany i one będą goić, ale jak byście dali takiej mięty pieprzowej na taką ranę, to po prostu sobie spalicie to i będzie potwornie piekło i będzie potwornie bolało. <clears throat> A normalnie, jak się wie, jak zastosować miętę, to ona działa cudownie przeciwbólowo, na przykład na migreny między innymi. Więc zobaczcie, jak to jest właśnie z tą wiedzą.
No i moi kochani, jeżeli kolejna rzecz, którą trzeba wiedzieć w przypadku olejków terapeutycznych, które się stosuje wewnętrznie. Jeżeli nawcinacie się naraz dużo tego olejku, czyli za dużo kropel, to wasza wątroba nie da rady tego zmetabolizować. Nie da rady. Tak samo jak macie taką butelkę i nie wiecie właśnie, jaka to jest moc i jak ją stosować, to na przykład na jedne plecy możecie wywalić całą butelkę. A tak naprawdę wystarczy Wam jedna, dwie, trzy kropelki. Nie? I to też trzeba wiedzieć, że olejki się stosuje częściej, a troszeczkę, nawet jedną kroplę, bądź wystarczy czasem powąchać, bądź nawet czasem nie wystarczy, nie potrzebujecie całej kropli, ale to jest, słuchajcie, cała wiedza o tym, jak to stosować. I teraz słuchajcie, to jest tak podobnie jak stosujemy zioła. I tak mi przychodzi wrotycz na myśl, bo akurat tutaj nade mną wisi. Jeżeli nie wiecie, że jak się zje 5 kwiatków wrotycza, to Wam może poprawić trawienie, ale jakbyście nawcinali się cały słoik wrotycza, to się po prostu przytrujecie. Tak samo jest właśnie z naturalnymi produktami. Trzeba wiedzieć, jak je stosować, jak odpowiednio je stosować, jakie one mają moc i spektrum działania, bo każdy z tych produktów ma bardzo szerokie spektrum działania. To nie jest tylko jedna rzecz, którą ona wspiera w organizmie. I może być tak, że jest kilka na przykład olejków na jedną dolegliwość i można je połączyć, a jest też tak właśnie, że jeden olejek opiekuje bardzo wiele potrzeb w organizmie i o tym właśnie bardzo często nie wiemy. No i moi kochani, tak sobie tu pomyślałam o odpowiedzialności za nasze zdrowie, nie? Czyli jak bywa tak, że często chcemy, żeby ktoś nam dał coś, powiedz mi, jak ja to mam brać i więcej mnie nie interesuje. Ale słuchajcie, w przypadku, gdy tak naprawdę zależy nam na zdrowiu i chcemy tą dobrą kondycję organizmu mieć, to to się wiąże z tym, że potrzebujemy wiedzy. Przewodnik nasz jest od tego, żeby nam pokazać, gdzie tą wiedzę możemy znaleźć, a żebyśmy wiedzieli, jak bezpiecznie i skutecznie daną rzecz, dany produkt stosować. Ale też nie powinno być tak, że ten przewodnik gania za wami i mówi, zechciej się dowiedzieć. <laughs> Zechciej się dowiedzieć. No właśnie, to trzeba wziąć tą odpowiedzialność za siebie. Czyli jeżeli właśnie chcesz dojść do tego zdrowia, to właśnie chociaż te podstawowe informacje powinieneś wiedzieć. I teraz tak mi się tu nasunął od razu czas, nie? Że często właśnie jest tak, że nie mamy czasu. Ale też mamy czas na te rzeczy, które są dla nas ważne. I z czego właśnie wynika często brak czasu? <clears throat> Ano z tego, że nie mamy świadomości, bo muszę się napić troszkę wody, nie mamy świadomości, Jaką moc my mamy w szufladzie. I kupując właśnie na internecie u kogoś tam daną rzecz, po prostu bywa tak, że tą rzecz wkładacie do szuflady, bo może się kiedyś przyda, a na czarną godzinę, a tak naprawdę nie wiecie, że ta rzecz stosowana każdego dnia profilaktycznie wspiera i odbudowuje wasz organizm i też wasze emocje, bo olejki bardzo mocno też działają na emocje. No i słuchajcie, jakość. Jakość i tutaj też, wiecie, ostatnio mam takich <laughs> mnóstwo przypadków. Znalazłam olejek, który ileś tam lat temu kupiłam po prostu za jakieś 10 zł. <clears throat> To jest olejek herbaciany. I ja go, słuchajcie, dzisiaj odkręciłam i powąchałam. Po prostu ja nie jestem w stanie go już wąchać. Jakość produktów. Jeżeli coś jest zrobione za 10 zł, to sorry, winę tu, ale raczej tam natury mieć nie będziecie. Wiele na przykład olejków jest zrobionych po prostu w laboratorium chemicznie i to po prostu, mój nos już wyczuwa, to jest po prostu chemia. A jak odkręcicie naturalny olejek z naturalnych produktów, odpowiednio destylowany, to on zupełnie inaczej pachnie, zupełnie inaczej działa. To są dwie różne totalnie moce, dwie różne moce. No i teraz Wasz wybór. <clears throat> Czy chcecie chemię, która może Wam popachnąć, jeżeli jeszcze nie macie tego właśnie <laughs> doświadczenia, jak wyczuć naturę, a jak wyczuć chemię, albo możecie mieć <clears throat> naturalny produkt z naturalnych, ekologicznych upraw. I teraz tak, <clears throat> przy olejkach eterycznych też bardzo ważny jest sposób destylowania. W momencie, kiedy dany olejek jest destylowany <clears throat> albo w wysokich temperaturach, albo bardzo krótko i szybko, on tych właściwości po prostu nie ma. No i teraz kwestia tego, żebyśmy wiedzieli, jaki produkt powinniśmy wybrać, żeby on po prostu działał, nie? Mało tego, jak <clears throat> działa, <clears throat> to żebyśmy wiedzieli, jak go po prostu użyć. No i teraz przypuśćmy, że trafiacie do takiego przewodnika, zbieracie sobie od niego wiedzę, nie? Uczycie się z jego doświadczenia, tego, co on przekazuje. No i potem stwierdzacie, a nie będę zamawiać za jego pośrednictwem, bo tu jest za drogo, pójdę sobie kupić na internecie. I od razu, słuchajcie, mi się skojarzyło taka sytuacja, jakbyśmy poszli do jakiegoś prawnika, który wiemy, że jest dobry, że na pewno wszystko Wam wytłumaczy, powie, jak zrobić i tak dalej. No i powiecie, no drogi prawniku, chciałbym skorzystać z Twoich usług. No i prawnik Wam daje tą usługę, nie? Tłumaczy Wam wszystko, przygotowuje Wam dokumentację, Wy to wszystko sobie przyswajacie, zabieracie, po czym mówicie temu prawnikowi, no sorry prawniku, ale ja Ci nie zapłacę, ja pójdę zapłacić prawnikowi naprzeciwko, bo on ma w cenniku taniej za tą usługę. Mnie się to kupy nie trzyma, nie wiem jak Wam. <laughs> Ale <clears throat> też miejcie tą świadomość, że jeżeli korzystacie właśnie z pomocy takiego przewodnika, który Wam wytłumaczy, powie, jak to stosować, gdzie znaleźć wiedzę, jak tą wiedzę rozszerzać, no to też wobec niego fair jest to, że zamawiacie dany produkt za jego pośrednictwem, z jego polecenia. Natomiast w momencie, kiedy właśnie korzystacie z wiedzy zupełnie kogoś innego, a korzystacie po prostu z zakupów zupełnie gdzie indziej, to efekt tego jest taki, że ten przewodnik właśnie nie dostaje za to wynagrodzenia, natomiast wynagrodzenie za edukację, którą on powinien dostać, dostaje ta osoba, o której Wy zrobicie zakup. Czyli właśnie tak, jakbyście skorzystali z usług prawnika jednego, a zapłacilibyście innemu, bo on ma taniej, nie? <laughs> No, to jest kolejna rzecz. No i teraz popatrzcie, to jest Wasz wybór. Czy idziecie sobie na internet i kupujecie taką buteleczkę, z którą tak naprawdę nie wiecie, co zrobić, czy taką właśnie dodatek do wody, który też nie wiecie, co z nim zrobić. I wkładacie to do szuflady. A bo może coś kupiłem nie do końca, co było by mi potrzebne, albo co by mi się przydało, bo nie mam wiedzy, jak to stosować. Albo właśnie zamawiacie sobie dany produkt z człowiekiem, który Was poprowadzi i z odpowiednią, słuchajcie, wiedzą. Ja tu mam przykładowe księgi właśnie z ogromną wiedzą na ten temat, jak to stosować. Wybór, słuchajcie, należy do Was. Należy do Was, którą opcję chcecie. Natomiast jeżeli chcecie faktycznie dojść do zdrowia i chcecie stosować naturalne produkty, zwłaszcza skoncentrowane i z pewnością że to jest naturalny produkt, no to moi kochani, tutaj trzeba trochę wiedzy i trzeba wiedzieć, naturalny produkt ma. Wybór Was. Wybór należy do Was, którą opcję wybieracie. I moi kochani, jeżeli macie chęć skorzystać z tych naturalnych produktów i chcecie, żebym to właśnie ja była waszą przewodniczką, napiszcie w opisie filmu, będzie kontakt do mnie. Jeżeli oglądacie mnie na Facebooku, można napisać do mnie po prostu prywatną wiadomość. Jeżeli oglądacie to na grupie, to odezwijcie się do osoby, która do tej grupy Was zaprosiła. Natomiast jeżeli Wam się spodobała ta treść, jeżeli Wam się to podoba, po prostu dajcie łapkę w górę, albo polubienie, albo subskrypcję i zapraszam po prostu do mojej przestrzeni. Więc jeszcze raz, wybór należy do Was. Czy natura, czy chemia, czy natura i nie wiemy, co z nią zrobić, czy natura i po prostu wiedza, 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 jak to zrobić. Wybór należy do Was. Do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko. Pa!